Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na astrologiczną prognozę na miesiąc sierpień dwa tysiące dziewiętnasty. Miesiąc ma bardzo dobre, wyjątkowo dobre i szczęśliwe konstelacje, dlatego nazwałam go e, miesiącem e, szczęśliwych konstelacji. Po pierwsze, Merkury i Jowisz e, wyruszają w bieg prosty. Merkury już <clears throat> na początku miesiąca, czyli jeżeli chodzi o sprawy biznesowe, o sprawy zawodowe, o sprawy pieniędzy, o sprawy komunikacji, czy też wyjaśnień, będzie można już od nowiu wszystko uporządkować i wyjaśnić. Siła zaćmień poprzedniego miesiąca trwa jeszcze i będzie aż przez kolejne następne sześć miesięcy, czyli do grudnia, w którym dojdzie do następnej ba-, bardzo silnego zaćmienia na osi rak ko-, koziorożec. Będzie się pomału, będziemy to przepracowywać, tak może to określę, i na, następnie już w tym miesiącu, czyli od, od pierwszego razem z Merkurym, który wyrusza w bieg, w bieg prosty, następnie z Merkurym, który jedenastego wyrusza w bieg prosty, mamy z planetami, które znajdują się w znaku Lwa, Słońce, Wenus, Mars i później Merkury, przede wszystkim myśleć o szczęściu, o spełnieniu, o miłości, o radości i spełnianiu swoich życzeń serca. To będzie w pierwszej połowie miesiąca i następnie wszystkie planety przechodzą do znaku Panny i tutaj będzie można nie tylko zatwierdzić i stworzyć długofalowe, szczęśliwe projekty, ale także za-, zabezpieczyć się na wszelkich poziomach życia. Szczęśliwą konstelacją jest przede wszystkim połączenie Słońca-Wenus w znaku, <clears throat> w znaku Lwa, która trwa od szóstego, właściwie wcześniej mo-, można już powiedzieć od, od pierwszego aż do dwudziestego pierwszego. Słońce idzie pod, pod rękę razem z Wenus. Jest to przede wszystkim miłość, jest to szansa na przyjemności, na lado-, na radości, na luksus, na, e, nie tylko miłość, jeżeli chodzi o partnerstwa, ale także dogadanie się z dziećmi, przyje-, przyjemny czas z dziećmi, z przyjaciółmi, z kolegami, e, z, mm, z, ze znajomymi, poznanie nowej miłości, wejście w relacje, stworzenie kompromisów, czy też inne jakieś przyjemne akcje. Najlepszym aspektem całego miesiąca i wyjątkowym w tym roku jest przede wszystkim połączenie Słońca z Wenus i tworzący się trygon do Jowisza, który trwa od siódmego aż do dziesiątego. dziesiątego rozpoczynam Warszawy W Warsza- warsztaty w Warszawie, na które serdecznie zapraszam z tą najlepszą konstelacją roku. Lepszej bowiem konstelacji nie ma, jeżeli chodzi o wszystkie przedsięwzięcia, co tutaj rozpoczniesz, co tutaj zaczniesz, czy to są zaręczyny, czy to są oświadczyny, czy to jest ślub, czy to jest rozpoczęcie jakichś projektów zawodowych, prywatnych, finansowych, wyjście z jakąś inicjatywą, obojętnie co chcesz, żeby to się spełniło, wszystko jest tutaj uwieńczone sukcesem, wszystkie prze-, przedsięwzięcia oraz szczęście. Oraz szczęściem. piętnastego ósmego mamy pełnię w znaku wodnika, która już jest po-, podkręcona większym ogniem, jednak jest to, ta, jest, jest to także konstelacja szczęścia. Pełnia stoi w opozycji do, do Wenus, do Słońca i do Marsa, przede wszystkim do Wenus w znaku Lwa. I tutaj znowu jest poznanie nowych osób, po-, poznanie, poznanie swojej miłości życia, a także bardzo dobre aspekty przede wszystkim dla, dla relacji. Będzie więcej dramatyzmu, dynamizmu, więcej ognia, więcej ekscytacji. Jednak wszystko może doprowadzić do, do szczęścia. Bardzo dobrą konstelacją. Jeszcze wcześniej może szesnastego ósmego należy uważać, czyli wszyscy razem, ponieważ Merkury znajdujący się w Lwie stoi w kwadracie do Urana. To jest razem z tą pełnią, która, którą będę także osobno omawiać. Jest to kwadrat kłótni, jest to kwadrat wy-, wypadków, czy też e, jakichś szybkich decyzji, które nie należy podejmować lekkomyślnie, ale właśnie dookoła tej pełni zastanowić się. dwudziestego pierwszego sierpnia super aspekt, wyjątkowy aspekt. Merkury stoi w trygonie do Jowisza, który jest już w biegu prostym i wszystko, co tutaj rozpoczniesz, także związane przede wszystkim z komunikacją, z biznesem, z zarabianiem, z wyjazdami, z, po-, z podróżami, z nauką, z przekazywaniem wiedzy, jest uchor-, ukoronowane totalną ekspansją. trzydziestego sierpnia mamy najlepszy nów Księżyca w tym roku, Słońce bowiem stoi w trygonie do Urana. To, co rozpoczniemy podczas nowiu trzydziestego sierpnia w znaku Panny, który jest przede wszystkim związany z pracą, z porządkiem, z uporządkowaniem, z dyscypliną, ze stałością znak Ziemi, ale także z uzdrawianiem. Na przykład rozpoczniesz e, jakiś temat leczenia, czy też e, będziesz chciał rozpocząć dietę, e, czy też zawodowe jakieś innowacje, wszystko, co jest związane albo z pracą, albo zawodem, albo z profesją, e, albo z pracą, to tutaj trzeba liczyć nie tylko na zyski, fortunę, pomyślności, ale te wszystkie efekty od nowiu w znaku Panny mają charakter stały, nieodwracalny i przynoszący przede wszystkim blask, zadowolenie i sukcesy. Szczególnie ten Ten trygon Słońca do Urana. Dodatkowo mamy jeszcze z planetami w znaku, w znaku Panny. Merkury stoi właśnie w trygonie do Jowisza, Wenus w trygonie do Jowisza, Słońce w trygonie do Jowisza, Mars w trygonie do Jowisza. I to jest super, super konstelacja dla wszystkich znaków zodiaku związana ze szczęściem, z ekspansją, z radością. I teraz będę przedstawiać, co dla każdego znaku zodiaku. Droga Panno, przed Tobą wyjątkowo dobry miesiąc i ten miesiąc musisz wykorzystać dla siebie z najlepszym nowiem w roku, który odbywa się w Twoim znaku pod koniec miesiąca, czyli trzydziestego sierpnia. Posłuchaj jednak, co się będzie działo od początku. Nów Księżyca i Słońce, Merkury, Mars i Wenus znajdują się w znaku Lwa. Nów Księżyca pierwszego, kiedy Merkury także wyrusza w bieg prosty i dla Ciebie znajduje się w pozytywnym sekstylu w znaku Raka, chodzi o przemyślenie swoich życzeń serca i realizację życzeń serca w dwunastym domu. I tutaj tak jak gdybyś do połowy miesiąca, ponieważ i Słońce, i Merkury, następnie od jedenastego i Mars do osiemnastego i Wenus do dwudziestego pierwszego znajdują się za Tobą, jak gdybyś coś przemyślała, przemy-, analizowała, ukrywała, pracowała w ukryciu, nie pokazywała to życzenie serca, ale tutaj skrzętnie na, nad czymś pracowała i y, może potrzebowała spokoju, może też izolowała się od świata, może nie chciała pokazywać wszystko. Zastanowiłabym się tutaj i przygotowała sobie plan. Ponieważ Merkury stoi do jedenastego w pozytywnym aspekcie już w biegu prostym, chodzi o współpracę, chodzi o kooperację, chodzi o realizację życzeń serca, chodzi o jakąś protekcję, którą masz przyjąć, chodzi o organizacje, w które warto wejść i o współpracę z, z mediami, z grupami socjalnymi, o wyjście może na Facebook, na YouTube, na, na Instagram, o większą reklamę, o stworzenie sobie zupełnie innego imidżu, ale też chodzi przede wszystkim właśnie o życzenia serca. piętnastego odbywa się bowiem pełnia w znaku Wodnika, bardzo ekscytująca, bardzo dynamiczna, w opozycji do Wenus. To mogą być jakieś dramaty ogólnie mówiąc, czy też bardzo dużo ekscytacji, bardzo dużo ognia, które jednak finalnie zakończą się dobrze. Ty masz tą pełnię w szóstym domu. To jest Twój dom, ten szósty dom. I tutaj chodzi o zharmonizowanie dnia codziennego, o tematy zdrowia, o tematy dnia codziennego, na rozdzielenie sobie tego dnia, jeżeli chodzi jak, jak przebiega praca, ile masz czasu na pracę, na zdrowie, na sport, na medytację, na przyjemności, na radości, na dzieci, na sprzątanie, na gotowanie. I czy ta praca, którą Ty wykonujesz, jest yy, naprawdę dla Ciebie pracą odpowiednia, ponieważ osiemnastego przechodzi już Mars do Twojego znaku, a to jest determinacja, to jest siła, to jest siła przebicia przez następne dwa miesiące, to jest pewność siebie, to jest zdecydowanie, to jest też praktyczne podejście do każdej sytuacji. Następnie Wenus przechodzi dwudziestego pierwszego ósmego do Twojego znaku. To jest, że będziesz się czuła świetnie, to będzie, że poprawisz swój wygląd wizualny, to jest, że będziesz w świetnym nastroju, że będziesz jeździć, że będziesz wyjeżdżać. To jest miłość, to jest poznanie nowych ludzi. Mars będzie łączył się z Wenus w pozytywnym aspekcie w znaku, w znaku Panny dwudziestego czwartego. Wszystko, co tu rozpoczniesz od połowy miesiąca do trzydziestego razem z tym nowym w Twoim znaku jest na stałe, jest zamurowane, jest zabezpieczeniem. I Merkury przechodzi trzydziestego i przez cały czas Uran stoi w trygonie, czyli aspekty szczęścia, aspekty szczęścia, które jest na stałe, szczęścia spadającego z nieba. Merkury stoi w trygonie do Jowisza, plus Wenus do Panny, Słońce przychodzące do Twojego znaku. Wenus ustawia się w trygonie do, do Urana dwudziestego szóstego. Mars stoi w trygonie do Urana. Merkury później, Słońce stoi w trygonie do Urana podczas nowiu. Takich konstelacji jeszcze nie było, dlatego że Uran przeszedł do Byka po osiemdziesięciu czterech latach i to jest szczęście spadające z nieba, to są poprawy sytuacji finansowych, to są nowe cele, nowe wizje, nowe plany, to jest kooperacja, współpraca za granicą, to są studia, to jest nauka, to jest możliwość współpracy z ludźmi bardzo odmiennymi, współpraca, jeżeli chodzi o zakładanie biznesy za granicą, kooperacja, współpraca za granicą. To jest radykalna poprawa sytuacji finansowych i też nowe cele, nowe wizje, czy też nowi partnerzy, miłość, bo tu jest na pewno, że te osoby, które są same, no to długo już nie będą same, bo mają takie bardzo dobre konstelacje, czyli poznanie przede wszystkim swojego partnera duszy, poznanie kogoś, kto jest na twojej fali, poznanie osób, z którym będziesz, z którym będziesz szczęśliwa, z którym będziesz spełniona. Nie zapomnijmy, że Uran także stoi w pozytywnym trygonie do Plutona i do Saturna później będzie stał i chodzi przede wszystkim o tematy miłości, o wykorzystanie Twoich talentów, o, wyko- o zajęcie się pasjami, o zajęcie się hobby, tematy dzieci. Kto chce dziecko, może mieć dziecko, kto chce adoptować, może adoptować. O rozwój Twojej kreatywności, o rozwój Twojej indywidualności. Wszystko, co rozpoczniesz razem z Nowiem trzydziestego i jeszcze w, y, masa aspektów, które są przede wszystkim od osiemnastego ósmego Merkury w trygonie do Jowisza, Wenus w koniunkcji do Panny, miłość, Wenus w trygonie do Urana, nagłe szczęście, poznanie osób, wartości, pieniądze, Mars w trygonie do Urana, siła, determinacja, niecodzienna, nie, niecodzienna siła przebicia, pracowanie z, nie, z niekonwencjonalnymi metodami, Słońce w trygonie do Urana. Lepszych aspektów w tym roku nie będzie. Ale nie to, że dla Ciebie, ale dla wszystkich. I to jest powiązane z, z Twoim znakiem, ponieważ te wszystkie planety znajdują się w Twoim znaku. Co rozpoczniesz podczas tego nowiu, dookoła tego nowiu jest na stałe. To może być związane z pracą, z pieniędzmi, z wartościami, z kreatywnością, porządkowanie, porządkowanie swojego życia, porządkowanie swoich relacji, porządkowanie swoich imidży, to, co Cię męczyło, co Cię ograniczało, co Ci nie, nie dawało się rozwijać. Teraz pójdzie wszystko jak po maśle. Co tam po maśle? Z Uranem to jest szczęście, ogrom szczęścia spadające z nieba, to jest fascynacja, to jest radość, to są te wartości, które dadzą Ci zabezpieczenia na stałe. Nów Księżyca odbywa się w nowym znaku i chodzi o Ciebie, chodzi o Twoje marzenia, o Twoje życzenia i relacje, o tematy relacji, w której relacji wejdę. Ja myślę, że, że wiele osób, które tutaj zdecyduje się, nie wiem, na wejście w partnerstwa, na śluby, na zaręczyny, dookoła trzydziestego, na otworzenie jakichś firm i współpracę i kooperację, czy też otworzenie własnych działalności, ponieważ Jowisz następnie w grudniu będzie przechodził do Koziorożca, ustawiał się w trygonie i ta działalność jest związana z Twoimi pasjami, z Twoich hobby. To jest zamurowane, to jest, że przynosi sukces, to jest, że przynosi powodzenie, to jest przede wszystkim, co będzie przydo-, przynosiło Ci zadowolenie, ale też zabezpieczenia na dłuższy, na dłuższy czas i miłość przede wszystkim, tak? Otwórz się na nowe. Ja życzę wszystkim pannom wspaniałego miesiąca, a taki będzie na pewno murowany i życzę wszystkim pannom, które mają urodziny, spełnienia marzeń. Wszystkiego dobrego dla Was.